Do urn, by podjąć decyzję na kolejne cztery lata. Ważną decyzję, ponieważ stawiając krzyżyk przy nazwisku konkretnego kandydata, macie Państwo realny wpływ na to, jak będzie wyglądało Wasze miasto i jak będzie się w nim żyło. Bowiem to wyłonieni w wyborach samorządowych Wasi przedstawiciele przez kolejną kadencję będą decydować o Waszych drogach, o miejscach pracy, o warunkach edukacji Waszych dzieci, o bezpieczeństwie Waszych rodzin, o rozwoju sportu, kultury, gospodarki, o finansach i estetyce miasta oraz o wielu innych sprawach, na które chcecie Państwo i możecie mieć wpływ. Ale jak tu wybrać? Kandydatów czterech, a fotel burmistrza tylko jeden. Dlatego, by ułatwić Państwu podjęcie tej trudnej decyzji, zorganizowaliśmy tę dzisiejszą debatę. Jest to okazja nie tylko ku temu, by poznać kandydatów, poznać ich poglądy i wizje dotyczące przyszłości miasta, ale również też niepowtarzalna szansa, by zadać im pytania. Proszę Państwa, zaproszenie na naszą debatę skierowaliśmy do wszystkich czterech kandydatów na burmistrza i wszyscy czterej przyjęli nasze zaproszenie. I tak dzisiaj na Państwa i nasze pytania odpowiadać będą pan Edmund Głombiewski. Zapraszamy, zapraszamy pana. Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość. pięćdziesiąt osiem lat, wykształcenie wyższe prawnicze. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące dwa wicewojewoda pomorski. Na co dzień radca prawny. Od dwóch kadencji radny powiatowy, współzałożyciel Stowarzyszenia Hospicjum Świętego Franciszka z Asyżu w Lęborku. Żonaty, ma córkę. Witamy serdecznie. Pan Witold Namyślak. Komitet Wyborczy Komitet Wyborczy Wyborców Koalicja dla Lęborka. pięćdziesiąt pięć lat, z wykształcenia ekonomista, w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy zastępca burmistrza Lęborka. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy do dziewięćdziesiąt osiem burmistrz miasta. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące dwa zajmował kolejno stanowiska członka zarządu i wicemarszałka województwa pomorskiego, a w latach dwa tysiące dwa i dwa tysiące siedem ponownie burmistrz Lęborka. W latach dwa tysiące siedem do dwa tysiące dziesięć poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Od dwa tysiące dziesiątego roku burmistrz Lęborka obecnej kadencji. Żonaty, dwójka dzieci. Witamy.
Pan Maciej Szreder. Komitet Wyborczy Wyborców Lepszy Lębork, Lepszy Powiat. pięćdziesiąt dwa lata, wykształcenie wyższe prawnicze. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące dwa zastępca burmistrza Lęborka. W latach dwa tysiące trzy do dwa tysiące cztery zastępca burmistrza Ustki. Radny miejski obecnej kadencji. Zwolennik całkowitej i pełnej jawności działań burmistrza i radnych. Żonaty, dwoje dzieci. Witam. Pan Roman Wołoszyn. Komitet Wyborczy Wyborców Polska Razem Jarosława Gowina. pięćdziesiąt siedem lat. Wykształcenie wyższe z zarządzania i ekonomii. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące siedem pracował w Urzędzie Miejskim, gdzie zajmował się promocją gospodarczą, współpracą z samorządami i pozyskiwaniem środków unijnych. W latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące sześć radny Sejmiku Województwa Pomorskiego. W latach dwa tysiące siedem do dwa tysiące osiem szef delegatury Pomorskiego Urzędu Wojewódzkiego w Słupsku. Doradza przedsiębiorcom w sprawach biznesowych i inwestycyjnych. Żonaty, ma córkę. Witam serdecznie. Proszę Państwa, zanim zaczniemy naszą debatę, to chciałabym opowiedzieć o kilku podstawowych zasadach, jakimi się będziemy kierować i jak ona będzie wyglądała. Przede wszystkim będzie się składała z czterech części. W pierwszej kandydaci będą odpowiadali na cztery pytania, te same dla każdego, przygotowane przez naszą redakcję. W drugiej części każdy z kandydatów będzie miał okazję zadać jedno pytanie wybranemu kontrkandydatowi. W trzeciej części kandydaci na burmistrza Lęborka będą odpowiadać na pytania od wyborców, czyli od państwa. Każdy z kandydatów odpowie na jedno wylosowane pytanie. W czwartej, ostatniej części naszej debaty oddamy głos naszym kandydatom, by mieli okazję zaprezentować najważniejsze punkty swojego programu wyborczego, których być może nie uda nam się poruszyć w czasie pierwszych części debaty. Jak możecie Państwo zadawać pytania kandydatom? Tutaj na parapecie stoją cztery pudełka oznaczone nazwiskami poszczególnych kandydatów. Znajdziecie tam także Państwo karteczki i długopisy. W dwóch pierwszych częściach debaty można sobie swobodnie tam podejść, zapisać pytanie i wrzucić do odpowiedniego Pojemnika. Zachęcam Państwa, proszę się nie krępować, tylko muszę jedną rzecz zaznaczyć, że pytania muszą być rzeczowe i merytoryczne i nie mogą naruszać dóbr osobistych kandydatów. Jeżeli wylosuje kandydat takie pytanie, nie zostanie ono odczytane, będzie losowane następne. Na każdą odpowiedź kandydaci mają po dwie minuty. Tutaj jest ściąga szefowa oddziału w Lęborku, Beata Sirocka będzie <laughs> naszą zegarynką i będzie pilnowała tego czasu. Kandydatów bardzo proszę też o jasne i konkretne odpowiedzi. Niedopuszczalne jest przerywanie wypowiedzi kontrkandydata, który właśnie zabiera głos. Proszę także starać się trzymać wyznaczonego czasu na odpowiedzi. Zwolenników poszczególnych kandydatów, publiczność, bardzo proszę o zachowanie podstawowych zasad kultury i najważniejsze, nie przekrzykujemy się, nie agitujemy i to, co mówiłam na początku, nie wnosimy tutaj banerów, ulotek, nie prowadzimy agitacji wyborczej. Także myślę, że powoli możemy zacząć naszą debatę. Pozwolicie Państwo, że też sobie usiądę. Panowie, przejdźmy do pytań. Pomorskie miasta, w tym trzydziestopięciotysięczny Lębork, tracą mieszkańców, zwłaszcza tych młodych. Powodów jest co najmniej kilka. Młodzi wybierają Trójmiasto lub emigrację w poszukiwaniu pracy i lepszych warunków życia. Ci, którzy chcą się kształcić na poziomie wyższym, szukają uczelni w metropoliach i po zakończeniu nauki zwykle w nich zostają, bo tam znajdują pracę i mieszkanie. W jaki sposób zamierzacie panowie przekonać młodych ludzi, że opłaca się zostać w Lęborku, że to miasto, w którym warto żyć i wiązać swoją przyszłość? Jaką macie dla nich ofertę i jak zamierzacie przekonać inwestorów, by tworzyli tutaj nowe miejsca pracy? Pan Edmund Głąbiecki, proszę. Proszę, tam leży przed Państwem mikrofon, niestety jest jeden, proszę sobie go przekazywać, tak?
Chciałbym może na samym wstępie przypomnieć, że planowane zadłużenie budżetu miasta Lęborka na rok bieżący wynosi ponad pięćdziesiąt pięć milionów złotych, więc jest to bardzo wysoka kwota. Aby to zadłużenie przede wszystkim zmalało, czy żeby w jakiś sposób poprawić możliwości inwestycyjne, no, należałoby przede wszystkim postawić na odpowiednie ulgi dla inwestorów. Lębork jako jedno z nielicznych miast do tej pory niestety nie posiadał żadnych zachęt dla inwestorów. Dlatego chciałbym zaproponować i zadeklarować, że w pierwszym rzędzie będę starał się uruchomić nowe miejsca pracy na Osiedlu Wschód, które zostało uruchomione, bo to jest potrzebne dla ludzi młodych. Przede wszystkim praca, bo mieszkańcy, ludzie młodzi potrzebują pracy. Kolejna sprawa są to kwestie związane z, z możliwościami, które wiążą się z oświatą. Otóż jest potrzebna przede wszystkim oferta edukacyjna, która uwzględnia potrzeby rynku pracy. Nauczyciele, uczniowie, rodzice potrzebują właśnie takiej oferty. Również bardzo ważna sprawa jest kwestia związana z warunkami nauki w lęborskich szkołach. Chciałbym tutaj zwrócić uwagę właśnie na to, że będę starał się, aby te kwestie były traktowane priorytetowo. Kolejną sprawą jest to sprawa związana z polityką rodzinną. Otóż tym młodym ludziom, którzy rzeczywiście podejmują decyzję o wyjeździe z Lęborka, chciałbym wspomnieć, że w ciągu ostatnich dwóch lat z Lęborka było około tysiąc pięćset osób. No, oczekują odpowiednich zachęt.
Przepraszamy, czas się skończył.
No niestety, dwie minuty minęły.
Dziękuję.
Dziękujemy. Pan Witold Namyślak.
Mieszkania i praca, to jest najważniejsze. Mieszkania to udostępniamy działki. W miarę tanio można kupić działkę w Lęborku. Sprzedaliśmy w tych ostatnich czterech latach ponad dwieście działek. Myślę, że kupowali to ludzie młodzi, którzy chcą pozostać w Lęborku. Sprzedajemy mieszkania na rynku wtórnym. Też bardzo tanio można kupić mieszkanie i tacy młodzi ludzie chętnie przyjeżdżają do Lęborka i kupują, nawet z okolicy, z innych miejscowości, z innych miast. Deweloperzy budują mieszkania w Lęborku. Jest przynajmniej czterech, pięciu deweloperów, którzy w tej chwili budują. Przy ulicy Pułaskiego pięć budynków, ponad sześćdziesiąt mieszkań. Grunwaldzkiej, Sienkiewicza budynek kolejny. Gierymskiego. My sami jako miasto oddaliśmy w tym roku trzy budynki plus dwa, żeśmy rozpoczęli następną budowę. Także mieszkania są, będą i na pewno ludzie mogą z tego tytułu pozostać w Lęborku lub do niego przyjechać. Praca. No ja podzielam pogląd pana tutaj kandydata, bo my na osiedlu Wschód przygotowaliśmy ponad szesnaście hektarów ziemi dla Słupskiej Strefy Ekonomicznej. Te prace trwają bardzo daleko, już jesteśmy zaawansowani. Myślę, że w ciągu kilku tygodni rozporządzenie Rady Ministrów w tej sprawie będzie. Jeśli chodzi o ulgi, ulgi są w Lęborku, ulgi dla przedsiębiorców istnieją, ponieważ my możemy ulżyć w podatku od nieruchomości i taka uchwała, Rada Miejska taką uchwałę podjęła, ona jest i, i część firm, na przykład Altims Group, firma fińska, która y, przyszła do Lęborka, korzysta z tej uchwały. Pewnie N F M, firma, która w tej chwili kończy budowę przy ulicy Słupskiej, dużych, dużej hali, też będzie korzystała z tej ulgi, także te ulgi istnieją, można z nich korzystać. Praca, wymieniłem kilka nowych firm, które w ostatnich czterech latach doszły do Lęborka, ale i też i nasze firmy miejscowe, firma Profarm, A M G rozbudowuje się, przyjmuje ludzi i takie możliwości dla ludzi młodych istnieją. Wyjeżdżają, ale też i przyjeżdżają, tak? Przyjeżdżają ludzie, Mają swobodne wyjazdy, przyjazdy, no, to jest rzecz normalna. Wiele osób wyjechało za granicę, po kilku latach dorobiło się, wróciło z powrotem. Takie możliwości istnieją, dała to nam Unia Europejska dziesięć lat temu, a dwadzieścia pięć lat temu rząd.
Przepraszam, tutaj zdaje się też mam prośbę do panów, żeby bliżej mikrofon był trzymali, bo niestety z tyłu nie bardzo
Dziękuję bardzo.
Raz, dwa.
słychać. O, bardzo proszę, pan Maciej Szwedek.
Proszę Państwa, ulgi oczywiście, strefa ekonomiczna oczywiście, ale to są takie, takie opowiadania tylko, bo jak Państwo może wiecie albo nie wiecie, właśnie sprzedano osiem hektarów, czy nawet dziewięć firmie, która w tej chwili wnosi odszkodowanie trzy miliony sześćset tysięcy złotych, ponieważ grunt w ogóle nie jest przygotowany. To, co opowiada Pan Burmistrz, że strefa już jest w końcowej fazie, proszę Państwa, strefa, rozpoczęcie strefy ekonomicznej zaczęło się w dwa tysiące drugim roku i przez dziesięć lat nie zostało kompletnie nic zrobione. Akurat są teraz wybory i na wiosnę tego roku Pan Burmistrz zaproponował, a może zrobimy strefę ekonomiczną. Więc to jest takie gadanie. Natomiast oczywiście trzeba to zrobić, ponieważ ja uważam, że najpierw miejsca pracy, a potem dopiero rozrywka, czyli najpierw uzbrajanie strefy czy gruntów pod strefę, a dopiero potem plac pokoju. Taka powinna być kolejność. U nas jest odwrotnie. Będziemy mieli teraz ładny plac pokoju, może nie bardzo przydatny, ale ładny, kosztowny w utrzymaniu, natomiast nie mamy miejsc pracy. Natomiast chciałem zwrócić uwagę, że w ogóle jakby nie ma mowy o tym, kto tworzy miejsca pracy. Jeśli przyjmiemy wskaźniki, które są na rynku pracy, to największym pracodawcą są ci mali przedsiębiorcy. Nie wielkie firmy, które oczywiście fajnie, że są, tak? Ale to ten mały przedsiębiorca tworzy, tworzy osiemdziesiąt procent miejsc, pra, miejsc pracy. Więc na nich się skupmy. Dla nich nie ma żadnych ulg, proszę Państwa. E, wszystkie Biedronki wyparły prawie małe sklepy, tak? Niedługo, najprawdopodobniej, jeśli tak dalej będzie, to targowiska nie będzie. A targowisko to jest około tysiąca miejsc pracy. dwieście trzydzieści dwa obiekty. Policzcie Państwo, ile osób tam współpracuje. Właściciel, ktoś sprzedający, ktoś dowożący towar i tak dalej. To są właśnie te miejsca pracy i one mogą zniknąć, ponieważ nie ma dla nich ścieżki takiej, żeby łatwo można było firmę w Lęborku, czy w ogóle pomóc w powstaniu, w powstaniu firmy. Jeśli chodzi o mm, jeszcze jeden element, to sprawa edukacji. My postulujemy, aby w szkołach był doradca zawodowy non-stop, żeby ukierunkowywał tych młodych ludzi, pomagał ukierunkować, ponieważ, jak Państwo wiecie, w Polsce natworzyło się magistrów administracji, zarządzania, a jeszcze marketingu i potem co oni robią? Na moście w Lęborku, tutaj na Staromiejskiej sprzedają, proszę Państwa, perfumy. Tak się właśnie wykształciła nasza młodzież, ponieważ stworzono kierunki, które są w ogóle nieprzydatne. I trzeba tak...
Przepraszamy, czas się skończył.
Dziękujemy bardzo.
Tak, szanowni Państwo, z tego co usłyszeliśmy tutaj, że w Lęborku jest tak dużo mieszkań, to ja się zapytam tak no, ja się zapytam tak retorycznie, dlaczego na przykład są takie duże kolejki do mieszkań komunalnych i socjalnych.
Bardzo proszę o spokój, tak, na sali.
Bardzo długi okres oczekiwania.
To takie moje pytanie. Następnie, dlaczego i jak zatrzymać tą młodzież? Oczywiście trzeba mieć pomysły. Między innymi dostosować naszą edukację lokalną do potrzeb lokalnego rynku pracy, żeby nie kształcić od razu bezrobotnych, którzy nie otrzymają pracy. Następna sprawa to jest oczywiście zwolnić od podatku przynajmniej o pięć procent tych właśnie drobnych przedsiębiorców, pod warunkiem, że będą tworzyć nowe, stałe miejsca pracy. To będzie jakiś bonus właśnie za stworzenie miejsca pracy. Dlaczego odpływa, przeważnie odpływa kadra tak zwana menadżerska, lepiej wykształcona? Bo oni mają pracę. Oni mają pracę w większych ośrodkach, w większych miastach, za granicą. I tak naprawdę na dzień dzisiejszy to około od pięciu do sześciu tysięcy obywateli naszego miasta nie ma ich w tej chwili dzisiaj w Lęborku, bo właśnie pracują poza, poza naszym rynkiem. Co zrobić, żeby ich przyciągnąć? Więc właśnie tutaj podsunąłem te pomysły, które są być może możliwe do zrealizowania. Strefa ekonomiczna,